Uważam, że Lewica popełnia olbrzymi błąd, promując ludzi, którzy, no, mówiąc delikatnie, kojarzą się dość negatywnie w polskiej przestrzeni publicznej, ludzi, którzy mają przeszłość również w tamtym systemie i w tamtych partiach. Oczywiście nie chodzi mi o to, że idę w taką narrację prawicową, że każdy, kto kiedyś był na przykład w PZPR, że to z automatu jest zły i niegodny poparcia, aczkolwiek no, jednak wizerunek jest istotny i mając do wyboru, czy mając w ogóle w zasobie ludzi z młodszego pokolenia, ludzi nieuwikłanych w żaden sposób w poprzedni system, można by było się zastanowić, czy aby te wybory personalne ze strony lewicy są sensowne. Ja lewicy raczej nie kibicuję, chociaż no wiadomo, taktycznie ona jest istotna pod kątem walki z populizmem prawicowym, prawda? Natomiast no, generalnie jej poglądy są mi dość dalekie, natomiast nie życzę jej źle. Nie życzę jej na przykład, aby spadła pod próg wyborczy, bo to by oznaczało katastrofę dla Polski, bo to by zwiększało szanse na zwycięstwo PiSu. I dlatego, że nie życzę jej źle, to chciałbym, aby jednak jej liderzy się troszeczkę zreflektowali.